I witam gorąco w kolejnym programie Bitcoin Feniks. Dzień dobry krypto. Dzisiaj mamy wiadomości na 2 maja 2019 roku, część druga, wyspany, wypoczęty i zwariowany albo szalony. A wiecie, że szaleńce zmieniają świat, jak niektórzy twierdzą. Także dzisiaj w trybie szalonym robimy dzień dobry krypto. Mam nadzieję, że też macie szalony dzień, bo wtedy przynajmniej fajnie wszystko przylatuje, więc życzę Wam pięknego dnia, taki jak się zaczął u Bitcoin Feniks. Dzisiaj wysprzątałem cały pokój, całe biurko i odkurzyłem dwa laptopy gdzieś tam stare. Na jednym były jeszcze masternody, gdzie je odpaliłem dzisiaj, co chwilę aż musiałem ściszyć. Od około grudnia chyba nie był otwierany ten laptop, naliczały się tam jakieś masternody. Muszę sprawdzić dokładnie, jakie to były, bo to testowe, jak jeszcze oglądałem wcześniej X-Grosza z masternodami, bawiłem się też, był taki okres, więc niektóre masternody wleciały, muszę dopiero sprawdzić. Ale to potwierdza ten fakt, że jeżeli używamy Vultr, to co mówię ostatnio o Xgrosz, nawet u siebie na audycji, Vultr działa u mnie bez zarzutu szósty miesiąc, nawet nie sprawdzałem, tylko pobierało opłatę tam, nie wiem, 5 euro czy 5 funtów miesięcznie, ale widzę, że te masternody nadal wpadają, <laughs> więc wszystko działa bez spojrzenia nawet przez 6 miesięcy, 5-6 miesięcy w tamten komputer. Także temat masternodów by trzeba tutaj odświeżyć niedługo wszystkim, ale spokojnie. Ok, przejdźmy do CoinPapriki, zobaczmy, co tutaj się dzieje. Mamy Bitcoin 5464 dolary, czyli nadal idziemy w górę. Procent 37, nic sobie Bitcoin nie robi z tego FUD, czyli FUD-u na temat Tethera leci jeszcze mocniej. Market cap 177 miliardów dolarów. Ok, przejdźmy do wiadomości, parę komentarzy na koniec i lecimy dalej z tematem. Bitcoin jest John McAfee odpowiada na zarzuty Craiga Wrighta, o tym dowiemy się też z kolejnych odcinków na tropie Satoshi Nakamoto, gdzie ten ostatni film Craig Wright przedstawia i dokładnie mówi: chcecie zobaczyć w sądzie. Na razie nie wiem, jak cię sprowadzić tutaj do Wielkiej Brytanii, bo jesteś Brytyjczykiem z paszportu, ale jeżeli mi się to uda, to zobaczymy się w sądzie. Na to odpowiedział też John McAfee w tym momencie, że pamiętaj, że jestem tylko niecałą milę od twojego partnera teraz, Calvina Ayra, który jest oczywiście na Antidze i właśnie odpowiada, że może coś mu się delikatnie pewnie stać, jeżeli nadal będzie kontynuować. Albo zaprasza oczywiście też Craiga Wrighta, żeby wpadł i wytłumaczył mu to osobiście, to co chciał mu przekazać. Także widzimy, że pomału nam tutaj się serial tworzy, coś na miano na wspólnej. Będziemy obserwować kolejne odcinki, może nawet w tysiącach. Daily Hodl przypomina nam o tej reklamie, którą dowiedzieliście się odcinek wcześniej i też przypomina nam, w co Grayscale inwestuje. Także w Bitcoin w tym momencie mają około 999 milionów, prawie 1 miliard. Jeżeli chodzi o Bitcoin Cash 3 miliony, Ethereum albo Ethereum 7, Ethereum Classic ma pewnie 2, Horizen 2,6, Litecoin 0,4 miliona, czyli 400 tysięcy, Grayscale Stellar pół miliona, XRP Trust 4,3 miliona i Grayscale Zcash 8,9. I oczywiście można kupować akcje u nich na Grayscale. Także widzimy, że ta reklama <laughs> może być sukcesywna. Bardzo ciekawie zrobiona, można przyznać. Jeżeli chodzi o Ripple XRP, mamy nową opcję monetyzacji w Coil. Czyli Coil będzie pomagał mikropłatnościom dla kreatorów, czyli content creators, czyli ludzi, którzy tworzą cokolwiek w internecie. Dzięki tej aplikacji właśnie ci, którzy tworzą cokolwiek w internecie, będą mogli wypłacić gotówkę w dolarach za pomocą czeku, transferu bankowego, czy nawet za pomocą XRP. Także to jest nowa rzecz z Coil. Bardzo fajnie, bo przynajmniej bez reklam będzie można wejść na Coil i używać ich technologii do tego, żeby po prostu ludzie, którzy mają XRP, chcieliby coś oddać tym ludziom, którzy poświęcają swój czas i tworzą, mogą to zrobić w XRP. Jeżeli chodzi o Litecoin, Charlie Lee usiadł się na interview, <laughs> zawsze na interview mówię, bo szukam polskiego wyrazu. Interview, czyli na wywiadzie z Antoni Pompliano, Off the Chain Podcast. Można dokładnie to zobaczyć w tym linku też, czyli to jest bardziej bez wizji podcast, gdzie rozmawiają o wczesnych dniach na Coinbase, ewolucji krypto w 10 lat ostatnich i co się wydarzy w Litecoinie, to dzięki Charlie Lee i Antoni Pompliano. Jeżeli chodzi o Stellar, IBM Senior Technical Staff, czyli wyższy rangą osobą odpowiedzialną za techniczną sprawę Stellara na IBM-ie, Todd Caplinger, opowiedział o tym, jak deweloperzy na przykład mogą w bardzo łatwy sposób przejść na Stellar Testnet. Za pomocą Satoshi Pay GitHub Repo, tam mamy taki dokument Docker Compose File. Dzięki temu mogą już tworzyć od razu na Stellar sieci i dzięki temu też przejść na Stellar Testnet. Dlatego podpowiada tu deweloperom, jak można w łatwy sposób przenieść się na Stellar, jeżeli chodzi o dewelopera. I jeżeli Tron, Justin Sun, czekałem właśnie na tą wiadomość, co tutaj się wydarzy z Tetherem na Tronie. I w tym momencie Justin Sun, pierwszy tweet odnośnie Tethera, w tym momencie będą zatrzymywać ten program Rewards, czyli który miał oddawać Tethery w Tronie lub Tron w Tetherze <laughs> w przyszłości. Na razie po prostu skupiałem się nad tym, co się wydarzy, jeżeli chodzi o Tether, i wtedy dopiero zdecydują, czy jeszcze raz będzie ten program naliczany. Także Justin Sun mówi na razie nie dla Rewards. Oczywiście nadal Tether będzie na Stellarze, tutaj nic się nie zmienia, tylko te wszystkie nagrody, które miały być, są na razie zatrzymane.
Dogecoin mamy też informację o tym, że Coinbase doda ich do swojego portfela Coinbase Wallet App. Dzięki temu będą mogli tutaj użytkownicy przechowywać w bezpieczny w miarę sposób. <laughs> W bezpieczny sposób, no powiedzmy tak, ok. Dogecoin na Coinbase Wallet na swoich telefonach. Będzie to dostępne na iOSie i Androidzie, także jeżeli nie wiecie, gdzie jeszcze Dogecoiny przechowywać, jest to możliwe na Coinbase Wallet, iOS i Android. Tokeneo News, RIA Money Transfer dołącza do RippleNetu. Według komunikatu prasowego opublikowanego 1 maja bieżącego roku przez firmę Ripple, RIA Money Transfer dołączył do RippleNetu, by umożliwić natychmiastowe globalne płatności oparte na blockchainie. RIA Money Transfer to spółka zależna firmy Euronet Worldwide Inc. Specjalizująca się w przekazach pieniężnych, jest to jedna z największych dostawców usług płatniczych na świecie. RIA Money Transfer posiada klientów w ponad 155 krajach oraz 377 tysiącach lokalizacji. Spółka inicjuje transfer poprzez sieć agentów oraz sklepy przynależne do firmy zlokalizowanej w Europie, Ameryce Północnej, Ameryce Łacińskiej, Afryce oraz Azji i Pacyfiku. Więcej informacji na temat RIA Money Transfer znajdziesz tutaj, czyli można wejść sobie jeszcze. Integracja Ripple z RIA przysłuży się przede wszystkim budowania szyn dla innowacji infrastruktury płatniczej, której celem jest zapewnienie dostępu do potencjalnych partnerów, a także umożliwienie użytkownikom dokonywania szybszych i bardziej przejrzystych płatności. Czas jest tutaj bardzo istotnym elementem zarówno dla naszych klientów, jak i partnerów, dlatego też zawsze uwzględniamy go w centrum naszych innowacyjnych pomysłów. Partnerstwo to nie tylko zwiększy globalny zasięg RippleNetu, ale umożliwi także szybsze i tańsze płatności milionom osób na całym świecie. Widzicie, także to nie jest tylko zasięg RippleNetu, ale też firma, która implementuje Ripple czy XRP, musi mieć z tego jakiś plus. A tu widzimy szybsze transakcje. Binance dodaje do siebie 9 tradujących par, jeżeli chodzi o margin trading, czyli będzie możliwość lewara <laughs> na Binance, czyli BTC USDT, mamy BNB BTC, BNB USDT, Ethereum BTC, Ethereum USDT, Tron BTC, Tron USDT, XRP BTC i XRP USDT, czyli wiemy, że będzie coś tutaj konkurować Binance powiedzmy z BitMEXem, jeżeli chodzi o dźwignię w niedalekiej przyszłości. BTC Manager mówi o tym, że australijskie biuro podatkowe poszukuje wszystkich ludzi już teraz, zbierają informacje na temat pół miliona przynajmniej inwestorów, nawet do miliona, podawają tutaj przykłady, którzy zainwestowali w krypto w poprzednich latach. I właśnie zbierają informacje na temat tych ludzi, którzy nie powiedzieli nic, jeżeli chodzi o podatki w Australii. No i teraz będą po prostu wysyłać listy w kolejnych dniach. Najpierw zbierają informacje i dają jeszcze oczywiście szansę tym wszystkim, którzy się jeszcze nie zgłosili w poprzednich latach do biura podatkowego w Australii, że mogą to zrobić oczywiście, ale oni tak pewnie dojdą do tego, bo zbierają informacje na ten temat. Tour de Mester dodaje informację, jak złoto kształtuje się. Zobaczcie, złoto, żółta linia praktycznie, Dolar mamy zieloną i widzimy, że to jest po prostu w gramach złota, czyli Bitcoin in grams of gold, czyli w gramach złota, tak? Zobaczcie, że Bitcoin był poniżej grama złota, powiedzmy w 2014, 15, 16, 17, ale w momencie wystrzelenia w roku 2017 pod koniec i nadal jesteśmy powyżej ceny złota, jeżeli chodzi o cenę w gramach. Widzimy, gdzie jest dolar. Zobaczcie, także tutaj się nic nie zmienia. Cointelegraph przypomina nam o Shellbocie, czyli bocie, który atakuje systemu Linux i wtedy kopie oczywiście Monero u swoich użytkowników. I właśnie dostał update od swoich stworzycieli ostatnio, gdzie ten oryginalny Shellbot w przeszłości mógł mieć tylko remote access, czyli zewnętrzny, zdalny dostęp do Linuxa i wtedy mogli sobie kopać, ale w tym momencie nawet może ten Shellbot przejąć sieć górników i nawet powyłączać niektórych z nich, które są używane na tych samych maszynach. Najczęściej ten Shellbot atakuje Linuxy z bardzo słabym hasłem, gdzie mogą wtedy wejść i przejąć właśnie taką sieć. Jest uruchamiany on z Relay Chata, czyli z dawnego IRC serwera i tam właśnie obsługują go, gdzie nawet wcześniej taki Shellbot mógł zarabiać $300 dziennie za te wszystkie przejęcia. Nie należy zapominać też o NVT Indicator, który nadal tutaj jest, albo mówi nam o tym, że będziemy spadać. Ten indykator, można powiedzieć znacznik na wykresie, w 100% miał tutaj rację do tej pory. Jeżeli chodzi o wyjście poza przełamanie, zobaczcie, tutaj na dole mamy, jak to wygląda, czyli za każdym razem, kiedy przełamaliśmy tą czerwoną linię, był spadek. W tym momencie jesteśmy przy czerwonej linii. Zobaczcie, czerwona linia, spadek. Czerwona linia, wielki spadek. Czerwona linia i jeszcze jeden większy spadek, to było chyba z 6000 i właśnie w tym momencie dochodzimy do tej czerwonej linii. Jeżeli w 100% <laughs> miał tutaj rację, jeżeli czerwone się pojawiało, no to zobaczymy, czy w końcu nie będzie miał racji w tym momencie. Ale idąc za tym właśnie znacznikiem, powinniśmy mieć wysoki spadek rzędu 25-50%, może nawet i więcej. Także będziemy tutaj obserwować ten indykator. Ontology ma partnerstwo z Tech Fund. Jest to taki akcelerator technologii, czyli różne firmy będą mogły wychodzić na tym akceleratorze i też wyjść oczywiście na platformie Ontology. Także nowe partnerstwo Ontology i Tech Fund. Coindu tłumaczy nam, dlaczego XRP ma delikatne wzrosty, tylko dlatego, że został wylistowany na Nasdaq Global Price Index, czyli są wylistowani na Nasdaq jako po prostu cena, odpowiednik ceny, żeby mieć Po prostu wiadomość, w jakiej cenie jest w tym momencie XRP dla wszystkich tych traderów na Nasdaq. BTC Manager mówi nam o nowym królu, jeżeli chodzi o GPU mining. Jest to karta AMD Radeon 7, która może nawet osiągnąć hash rate 90 milionów haszy na sekundę. Nawet może to dojść do 100. Najlepiej tutaj mówię, żeby kopać Ethereum właśnie za pomocą tej karty. Także zostawię ten artykuł dla tych bardziej obeznanych. A jeżeli wiecie więcej niż Bitcoin Feniks, zapraszam do komentowania i wtedy może jest jeszcze jeden król na markecie, o którym nie wiemy. Ale tutaj z tego artykułu wynika tak, że AMD Radeon 7 jest naprawdę ciekawym modelem, jeżeli chodzi o wasz wybór do kopania Ethereum i nie tylko. John Ehrlichman dodaje wiadomość o tym, w jakim wieku różni ludzie ci znani, ci pewnie jedni z bogatszych, zaczynali swoje firmy. Bill Gates, Microsoft zaczynał w wieku 19 lat. Oprah Winfrey, Harpo 32 lata. Red albo Reed Hastings, Netflix 36, Doris Fisher, The Gap 37, Vera Wang 40, Sam Walton, Walmart 44, Bernie Marcus, Home Depot 50, Gordon Bowker, Starbucks 51 i Charles Flint, IBM 61. Także w jakimkolwiek wieku jesteście, pamiętajcie, że możecie założyć nawet taką firmę jak IBM w wieku 61 lat, żeby 4 lata później przejść na emeryturę. Albo można to zrobić jeszcze zupełnie inaczej, jak Bill Gates w wieku 19 lat i przejść też 4 lata później na emeryturę. Wybór należy do Was, także nie ma tutaj wieku, w którym ktoś by mówił, że to jest niemożliwe. No chyba że mamy 2 lata, no to troszeczkę jesteśmy jeszcze zależni od kogoś, <laughs> ale już nawet były takie opcje, akcje, że 16-latkowie, 14-latkowie zakładali milionowe interesy. Tu mamy ciekawą odpowiedź Craiga Wrighta i jego teamu, że jeżeli skamujesz, my ciebie zbankrutujemy. <laughs> Dewiza, nad jaką pracują w tym momencie. Whale Alert dodaje informację o Elonie Musku. Czy to, że on ostatnio napisał na Ethereum, na Twitterze, po prostu post o Ethereum, czy to się przełożyło na transfery? I w 100% są przekonani, że tak, że jego tweet miał tutaj bardzo dobre poruszenie, jeżeli chodzi o Ethereum, gdzie mamy porównanie, zanim ten tweet się wydarzył, na przykład na Binance, Krakenie, Bitfinexie, a co się wydarzyło 12 godzin później po tym tweetie poniżej. Zobaczcie, jaka jest różnica w wolumenie wypłacania, wpłacania na Huobi, Binance, Bittrex i Bitfinex. Nawet inne giełdy są tutaj dodane, także mają efekt te wszystkie tweety Elona Muska. Ciekawe, czy to będzie nasz nowy John McAfee, oby nie, <laughs> oby nie, bo ma o wiele lepszą Przeszłość, przyszłość pewnie też, więc niech się interesuje krypto. To jest dla wszystkich na plus. CZ z Binance odpisuje wszystkim tym firmom, które supportują Binance DEX na przykład. W tym momencie MyWish and Swaps Platform, która jest smart kontraktową platformą do, można powiedzieć, migrujących platform albo projektów do Binance Chain. Także będą też supportować Binance DEX. I oczywiście CZ z Binance odpowiedział dziękujemy. I Enjin tak samo supportuje nowy Binance Chain, gdzie ich portfel będzie mógł tutaj mieć oczywiście te nowe BNB tokeny i będzie można podłączyć oczywiście pod Binance Chain portfel Enjin. Tutaj mamy na Reddicie ktoś, kto mówi, że Craig Wright wziął sobie za serio ten obraz tutaj, pewnie gdzieś go widział w galerii i za serio go wziął, bo tu jest napisane: pamiętaj, jesteś Satoshi Nakamoto. I pewnie wziął no za serio, dlatego że wszystkimi będzie się teraz sądził. Bithub.pl, amerykański gigant e-commerce Amazon.com wielokrotnie informował o poczynionych staraniach w celu wdrażania technologii blockchain. Jak podają w komunikacie, firma ogłosiła rozszerzenie swojej platformy Managed Blockchain. Platforma to powstała z ramienia Amazon Web Services, chmurowej usługi firmy. Amazon oddaje tę usługę szerszego wykorzystywania, głównie dla klientów korporacyjnych Nestle, Philips czy amerykańskiego giganta telekomunikacyjnego AT&T. Ponadto Amazon ogłosiło, iż w 2019 roku wprowadzą wsparcie dla platformy Ethereum w celu dodatkowego rozszerzenia usługi. Początkowo platformę tę ogłoszono w listopadzie zeszłego roku, gdy stawiała swoje pierwsze kroki w kuluarach Amazon Web Services. Platforma ta pozwala klientom na tworzenie i zarządzanie sieciami blockchain w sposób łatwiejszy i bardziej ekonomiczny przy użyciu frameworków open source takich jak Hyperledger Fabric. Firma uruchomiła tę usługę, aby pomóc klientom rozwijać sieci blockchain bez ponoszenia kosztów przy tworzeniu własnych platform. Klienci po prostu wybierają preferowane przez siebie środowisko pracy, dodają wybranych członków sieci i konfigurują węzły członkowskie przetwarzające żądania transakcji. Amazon Managed Blockchain zajmuje się całą resztą operacyjnych zarządzań procesami. Czytamy w komunikacie AWS. Także mamy te firmy, które zdecydowały się skorzystać z Amazon Managed Blockchain. Wielkie firmy korzystają z blockchain. Amazon poprzez swoją wysoką pozycję na rynkach przyciąga również wielkie firmy do swoich projektów. Jak możemy przeczytać we wpisie na stronie Amazon, gracze tacy jak Nestle, Philips, AT&T czy singapurska giełda papierów wartościowych SGX będą korzystać z usług Amazon Managed Blockchain. Platforma ma wspomóc klientów korporacyjnych w znacznym obniżeniu kosztów operacyjnych. Amazon uwypukla to poprzez krótki schemat utworzenia takiej sieci. Według Amazon każdy człowiek sieci musi posiadać sprzęt, zainstalować oprogramowanie, tworzyć i zarządzać certyfikatami w celu kontroli dostępu i konfigurować komponenty sieciowe. Po uruchomieniu sieci blockchain należy stale monitorować infrastrukturę i dostosować się do zmian, takich jak zwiększenie liczby transakcji lub nowych członków przyłączających się do sieci lub ją opuszczających.
Co ma z tego Amazon? Klienci ponoszą koszty za członkostwo w sieci, węzły, pamięć węzłów, dane zapisane w sieci oraz ich przesyłanie. Koszty są uwzględniane w stawkach godzinowych członkostwa w sieci AWS, czyli AWS. Stawki naliczane są za sekundę korzystania z usługi. Koszt prowadzenia podstawowej sieci zaczyna się od $1,93 za godzinę, szacuje zespół AWS. Także widzicie, że jedni i drudzy zarabiają na tym, to znaczy mają z tego plusy, bo AWS zarabia na tym, że ktoś korzysta z ich sieci, a te firmy mają bardzo łatwy dostęp do blockchain. I już ostatnia wiadomość w tym wydaniu. Tron przejął konto Airtronics na reddit.com. Bitcoin.pl.org informuje nas właśnie o tym. Tron, 11 co do wielkości kryptowaluta w CoinMarketCap, nadal walczy na rynku, by wrócić na listę 10 największych kryptowalut. Fundacja Tron znana jest z tego, że aktywnie promuje swojego coina. Mocno zaangażowany w promocję jest przede wszystkim założyciel CEO Trona Justin Sun. W nowym posunięciu Fundacja Tron przejęła konto subreddit Airtronics na popularnym serwisie reddit.com. Wkrótce potem wielu członków społeczności nazwało to krokiem w kierunku centralizacji. Użytkownik Reddita rpohakot poinformował społeczność, że konto Airtronics zostanie przekazane Fundacji Tron. Fundacja Tron poinformowała użytkowników, że planuje ścisłą współpracę ze społecznością, a Tron przejmie odpowiedzialność za Airtronics. Ponieważ konto Airtronics będzie bezpośrednią reprezentacją Fundacji Tron, wyjaśniono, że nie mogą ryzykować oszustwa lub dezinformacji, zwłaszcza jeśli społeczność uważa, że SAP jest obsługiwany przez Tron. Wiadomość ta była alarmująca dla wielu ludzi w społeczności, ponieważ może to być krok do kierunku centralizacji, a następnie cenzury treści. Użytkownik PokaKot zapewnił jednak społeczność, że Fundacja Tron poprosiła go, aby pozostał głównym moderatorem. Proszę tylko o najwyższą pozycję, aby zapewnić, że w przyszłości nie będzie żadnej nieczystej gry. Tron robi to w celu ochrony społeczności. Ja sam postaram się być otwarty i krytyczny, abyśmy mogli razem uczestniczyć w rozwoju Trona. Także nowy Tron na Reddicie, Airtronics teraz będzie też opiekunem albo oficjalnym mediatorem Tron, ale nadal admini zostają. Ok, mamy wszystko załatwione, przejdźmy może do paru komentarzy. Ok, już niedługo będzie trzeba zrobić tu też podsumowanie tygodnia, bo dawno nie było. <laughs> Pomału zaczniemy rozmawiać chyba o podsumowaniu miesiąca, no ale czas, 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 wszystko chodzi o czas. Bartek Kłoda, właśnie teraz dokładnie już wiem, że to LN to shit, czyli Lightning Network, ale ciągle nie rozumiem, czemu ta grupa LN zaakceptowała to bez rozmów z resztą deweloperów. Czyżby po prostu ktoś faktycznie chciał przejąć kontrolę nad tym prostym BTC, dał sporą kasę, bo nie wiedzieli gdzie, kto i jak, i ile płacił. A wystarczyło zwiększyć bloki, a do 2100 roku coś by wymyślili nowego, gdy skończyłyby się nagrody za bloki, a wtedy BTC już musiałby być naprawdę po $1 000 000. Dzięki Feniks, super audycja. No widzicie, Bartek Kłoda sobie sam wszystkie fakty poukładał i mi chodzi o fakty. Mnie nie interesuje teraz w tym momencie, czy Lightning Network jest świetny, czy nie jest świetny. W newsach go przedstawiam tak, jak przedstawiałem newsy. Wy macie sobie sami zadecydować, Czy Lightning Network to jest jedyna propozycja skalowalności Bitcoina? I oczywiście są plusy Lightning Network, są, no ale to jest tak jak mówiłem, zawiązać drużynie sznurowadła i powiedzieć, mamy rozwiązanie. Lightning Network jest rozwiązaniem na to. Nie patrząc na to, żeby rozwiązać sznurówkę w postaci 1 megabajtowego bloku i może spróbować przez miesiąc, dwa, pół roku, czy to działa. Tyle. Artur Łukasz, prośba do naszego Feniksa o zgłębienie tematu odnośnie firmy X Grosza z kradzieżą krypto z Ledger podczas aktualizacji. Czy to jest możliwe bez podania kluczu prywatnego? Wiem, że nikt nie zrobi tego lepiej. Pozdrawiam. Na pewno. Ludzie, jeżeli mają czas, to mogą to zrobić tak samo świetnie lub nawet lepiej. Dalej napisałem, z tego co mi wiadomo, nie jest możliwe, kuknę na temat. Wysłałem do Ledgera oficjalnego maila, takiego dłuższego, żeby mi tutaj wytłumaczyli to wszystko. Pamiętajcie, że ja mam linki afiliacyjne do nich, więc na pewno się zgłoszą z powrotem. <laughs> Wierzę, że tak. Potem Marek Maj, sprzętowa warstwa w architekturze Ledgera jest nieco lepsza od konkurencji. Ma wbudowany drugi chip, w którym się dokonują operacje uwierzytelniające. Apple też stosuje osobną szyfrowaną kość, gdzie przechowywany jest odcisk lub twarz, a nie jak niektórzy głoszą w serwerach Apple. Zbadaj temat, bo stawiam dolary przeciw orzechom, że to wina użytkownika. Mi też się tak wydaje, wiecie? Tak <laughs> wydaje mi się, że okej, wyszedł z informacją chłop, który no naprawdę chyba, że naprawdę nie wpisał tego nigdzie, no to ma sprawę wygraną z Ledgerem. Ja to tak widzę. Mike jeszcze dodał typowy atak man in the middle. Każdy sprzęt jest tak bezpieczny jak komputer, do którego został podpięty. Dokładnie. Tutaj nie mogę się zgodzić jeszcze bardziej z Mike'iem, tak samo z Markiem. Także jeżeli dostanę odpowiedź oficjalną z Ledgera, na pewno to dam albo w postaci bloku na informacyjnego na Dzień Dobry Krypto, albo zrobimy osobną audycję. Zobaczymy, czy będzie wystarczająco informacji na ten temat. Także nie ma problemu, wrócimy do tego tematu. Jorgo Priv, witam Feniks, dlaczego tak późno mówisz nam o swoim urlopie? My też chcielibyśmy pojechać, ale szkoda nam przegapić twoich <laughs> audycji. Mówiłem o 2 tygodniach już dużo, dużo wcześniej. Ostatnio sobie dokoptowałem jeden tydzień, bo raz na pół roku będę widział rodzinę. Więc mówię, nie, nie, nie. Skoro raz na pół roku widzę rodzinę, taką bliską, no to biorę tydzień dłużej. Już chyba mówiłem na temat ten w marcu, czy wcześniej, Jorgo, także dzięki. I nawet Radek odpisał, uff, urlop zaklepany w tym terminie, ale niestety tylko tydzień na lepszego. <laughs> Feniks, dzięki. Jeden zdecentralizowany komentarz na koniec. Ok, zobaczmy, co tutaj się wydarzy. Jeżeli chodzi o 19 komentarzy, czyli połowa jest chyba moja, która odpisuję. <laughs> A więc Feniks, kupujesz BSV albo jesteś posiadaczem. Jaro S napisał, także powiem wam tak, dopóki nie skończę mojego researchu, a wierzę, że może jeszcze delikatnie spadnie, Bitcoin SV może będzie $40. Zobaczymy, mogę się mylić, ale jeżeli zrobię swój research do samego końca i stwierdzę, że Satoshi jest tą osobą, którą jest, możliwe, że wykupię.
<laughs> Ale na razie chcę to zrobić ze zdecentralizowanej formy, bez udziału w żadnym projekcie. Oczywiście Bitcoina mam od dawna, więc tutaj nic się nie zmienia. Nawet chciałbym, żeby Bitcoin w tym momencie spróbował zwykły BTC, robienia, powiększenia bloków, ale widzę, że to jest marna szansa, także będę szukał alternatywy po ostatnim odcinku na tropie Satoshi Nakamoto. Okej, to wszystko. Mamy załatwione. Dziękuję za wszystkie komentarze, bo bardzo rzadko dziękuję za nie, za wszystkie komentarze, za wszystkie łapy w górę i też dzięki za te maile, od których was dostaję. Bodzio, wiem, że wysłałeś do mnie maila o KuCoin. Dodam w następnym spocie tą informację. Także dzięki. Życzę wam wspaniałego dnia i pamiętajcie, zostańcie z Bitcoinem.